Tu chodziło nie tylko o dobrą zabawę, integrację i miłe spędzenie niedzielnego wolnego czasu. Na festynie parafialnym przy kościele na Placu Zamkowym zbierano pieniądze na niezbędne remonty w świątyni.
W tym roku mamy posadzkę do wykonania i tak różnymi, bo wiadomo, że otrzymaliśmy dotacje z miasta, ale też musimy mieć własny wkład, wobec tego różnymi sposobami próbujemy jakieś te, te pieniądze zdobyć.
Mimo kapryśnej tego dnia pogody parafianie nie zawiedli i, jak mówią, dobrze się bawili.
E, Bardzo dobrze, tylko pogoda trochę nie dopisała, dlatego jest troszkę mniej ludzi, ale jak widzimy, ludzie się potrafią bawić, się bawią.
Bardzo super. Impreza też fajna. Myślę, że wszyscy są też zadowoleni. <laughs>
Każdego roku na festynie, czy nie?
Każdego roku.
Wszystko się pięknie zaczęło o godzinie czternastej od takiego mocnego wejścia, czyli orkiestry dętej, no ale do szesnastej, a potem trochę nam przeszkodził deszcz. Zaczęło padać, ludzie się rozeszli, ale po go-, półtorej godzinie znowu wrócili, także w zasadzie kończymy to w tej chwili. To są już te, e, wydawanie nagród, które zostały przeznaczone. Właśnie przed chwilą odbyła się ta, e, najbardziej piękna, e, sprawa, kiedy ta główna nagroda, telewizor czterdziestodziewięciocalowy, e, wygrała Agata. No i to jest takie piękne, mimo tego niesprzyjającej dzisiaj pogody, to ludzie trwali, no jesteśmy z tego zadowoleni.
Parafianie bardzo licznie włączyli się w przygotowanie festynu, przygotowali mnóstwo jedzenia, ciasta i torty na deser. Były także dania z grilla. Nie zabrakło tradycyjnej loterii fantowej, która zawsze jest oblegana przez chcących coś wygrać, ale jednocześnie wesprzeć cel festynu.
Na naszym festynie parafialnym szeroko włączają się nasi parafianie i trzeba im tu serdecznie podziękować i chylimy czoła z księżmi, bo naprawdę ogrom pracy, jakie wkładają w każdy festyn, jest bardzo duży. To jest praca bezinteresowna, praca, która ma na celu jedną rzecz – wspieranie parafii.
Festyn finansowo i rzeczowo wsparli niezastąpieni sponsorzy.
Serdeczne dzięki za wszystkie dary, które otrzymaliśmy, za wszystkie nagrody, które zostały już przeznaczone na to, żeby ktoś inny też się mógł z tego cieszyć.
Teraz muszę zapomnieć o tobie, szczęście amigo. Ajajajajajajajaj, zapomnieć mam.